Witajcie moi drodzy! Dzisiaj gram sama. Jakoś tak wyszło, wiecie. Nie zawsze musi być piksel. No niestety. On dzisiaj po prostu odpada. Tutaj widzimy jakiś tutaj, o matko, jaki wielki parkour. Co to w ogóle jest? O, jakaś dziewczynka czerwona. Coca-Cola, patrzcie, cola, siemka, cola. No i słuchajcie, no i tutaj musimy latać po prostu po tych parkurach. Zobaczcie, jak oni latają. Pamiętajcie, że każda gra, w którą ja gram, ona jest po prostu pierwszy raz grana przeze mnie. Ja tak ogólnie nie gram w Robloxa, ale specjalnie dla was nagrywam te relacje z tych gier. No i dobra, kochani, lecimy. Chyba automatycznie polecę, nie? Ło, patrzcie, jaki ma normalnie ten. Jak to się nazywa? Płaszcz? Nie wiem, taki jak jakieś nietoperze skrzydła. O, skrzydła to są. Zupełnie wyglądałem jak biały Batman. No i co? No i muszę chyba przejść ten parkour, nie? Dobra, no skaczę, nie? Technika skoku jest taka, że trzeba skoczyć. Żadnej techniki nie ma. Co my tu mamy? Jakąś taką... O, tu też chyba trzeba skakać. Dobra. U. No nie, znowu skok? Ja cię kręcę. Dobra, lecimy. I strzeliłam prosto w schodki. <gasps> Ojej, to zabijające jest. Dobra. Mogliście mnie tutaj ostrzec. A mnie nikt nie ostrzegł. Gra mnie nie ostrzegła. Ona mnie powinna ostrzec, nie? Zobaczcie, trochę mi życia spadło. O nie! Jak to się mogło stać? Dobra, lecimy dalej. Dobrze, że ściana jest. O, jak dostałam ścianę! Masakra! Lecimy dalej. Tu to chyba już można normalnie zostawać po tym zielonym. Ale zobaczcie, jaki ten parkour jest olbrzymi. On jest po prostu mega wielki. Co? Że ja... Że co? Aha, aha, od razu tam. Raczej nie na tą ścianę. Skok! Patrzcie, prosto gleba. Nie, nie, nie było gleby. Ej, no i jak to mam przejść? Tak? Obok? Really? Normalnie, jejku, to jest normalnie hardcore. Jak ja to przejdę, to będę normalnie, wiecie co? Będę mistrzunią. Normalnie. Oczywiście nie wróżę y, sobie tutaj y, tego, że przejdę to, ale... Na jakimś etapie tam pewnie skończę. A jakby była cała gra, to by było fajnie. Nie byłoby normalnie porażki, no bo to normalnie wstyd, nie? Nie przejść takiej gierki. Przecież to dzieci normalnie przechodzą w mig. To już nawet przedszkolaki to przechodzą. Zobaczcie, co oni są szybcy w ogóle, a ja? A ja to normalnie masakra.
A tu boczkiem, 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 boczkiem. O, tu chyba do góry. Dobra. Tu do góry. I co, teraz skok, znowu tam skok. Oj, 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 oj. Oj, zaliczyła glebę. No to nic. I gleba, i gleba, i gleba. Nie takie łatwe. Tutaj jest. Tutaj doszłam, ale tu przecież, żeby normalnie tu skoczyć, to przecież ja jestem normalnie... Nie dotykaj tego, dziewczynko! Rosie! Jak ja ci mówię, że nie dotykaj, to nie dotykaj. No przecież normalnie za dużo mam nogi! Tu, skaczemy tu. Powiem wam, że to ten parkour to jest normalnie dla takich ludzi, co mają takie mocne nerwy. Bo mnie to już denerwuje. A to jest takie dziwne. O, jeszcze kul, takie kule nam dali tutaj. Nie, no przecież normalnie Rosie wielka stopa, to ona spadnie z tego. Ojejku, widzieliście? Widzieliście już prawie. Ojejku, jeszcze tu jakieś siksiki. Nie no, po prostu ja jestem za wielka na to. Zauważyliście? Zobaczcie, normalnie ledwo moje nogi się tu mieszczą. O, już dotknęłam. Jejku! O, znowu, o, przecież ja sobie normalnie centralnie idę na legalu. O, ja cię... <laughs> Nie no, tylko się nie śmiejcie ze mnie. Nie śmiejcie się ze mnie, bo... Proszę was. Proszę was. Ja po prostu staram się. Staram się jak mogę. O, poczekajcie, gdzie ja mam iść? Tam? Tam mam skoczyć, dobra, tam. Eee, czy ja muszę wlecieć w tą tutaj taką... w ten portal? No dobra, spróbujemy. Musimy tam wlecieć. O, Rosie, ląduj! Dobra, wylądowałam. I co teraz? Aha, o, że tak? A że aż tak mocno? Okej. Teraz co, mam tu wejść? Nie. Ej, weź skocz, bo nie wiem co zrobić. Aha, dobra. Jak spadniecie, to możecie się yy, odrodzić. W tym miejscu, w którym żeście zginęli. Ale jest jeden myk. Możecie to zrobić tylko i wyłącznie, jak obejrzycie reklamę. A reklamą będzie kup Robloxy, kup Robloxy. Ja muszę widzieć nogi, bo ślepa już jestem. O, coś ty dotykasz, no weź, że się troszkę... Aha. Chciałem zakozaczyć i wiecie, od razu dwa przeskoczyć, nie? No teraz jesteśmy tutaj. W ogóle to mi przypomina taką krainę Lego, nie? Zobaczcie, taka kraina Lego, trochę, trochę z Minecrafta. Taki, taki Lego Minecraft, o. A to co? Dobra. Takie Lego Minecraft, wiecie. I znowu gleba, gleba, gleba. Puf.
Nie, no to było zarąbiste. Słuchajcie, no to jest normalnie. Guza sobie nabiłam, zobaczcie. To był hit. No nie, te białe, te białe klocki to mnie tutaj do ruiny nerwowej doprowadzą. No jeszcze poruchome takie, no co wy, ty. Ja nawet nie potrafię ich... O nie! Dobra, dam radę. Oj, co to, co to? Aha, tu teraz tak. Jajku. Nie ogarniam tematu, patrzcie, tu, o, znowu w dziurę, tu, znowu tu, skok. I tu, o, tu znowu coś będzie, o rany, o, o. Jak mi się to w oczach mieni. I teraz chyba, czekaj, i, nie, jeszcze nie. Ojejku, normalnie, czekajcie, muszę sobie zrobić dalej, bo nie widzę w ogóle. Tak, dobra, dwa, trzy, a nie, no może na trzy, raz, dwa i trzy. O, trzy. I znowu lecimy. O, i na dół, na dół, na dół. I gleba. Dobra. Nie! No dobra, kochani, jak już obejrzałam pięć tysięcy pięćset pięćdziesiątą piątą reklamę, to wiecie co? To znowu mnie klocki dopadły. No przecież Rosie dzisiaj... A, patrzcie, nie do... O, no dobra, chciałem powiedzieć, że nie dotykam, ale jednak, <laughs> jednak to nie takie łatwe. A, dobra. O, więcej tego. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Yy, aha, teraz na dół, dobra. O, gdzie ona wchodzi? Hmm. Dobra, o, więcej klocków. Więcej klocków. Yeah. Ach, te klocki. Yeah. Dobra. Tak, już ma... Uuu, teraz tak... Yy... Oj, tak po skosie. Hmm. No chyba dobra. Ale wiecie co? Dzisiaj, normalnie po tej grze, to będę chodzić jak Chińczyk. Będę miał takie skośne oczy. Normalnie. Wszystko tak na skos widzę. Dobra, fruniemy. O, gdzie ja mam tam frunąć? Yy, aha, znowu na te klocki chyba tam. Ojejku. Albo na te piłki. I gleba. <laughs> I gleba. Dobra. A nie! Boże, to są te piłki z tym białym czymś. To nie. Dobra, to już lepiej. Może mnie nie zabije do... Ale poczekajcie, odbuduję sobie. Więcej białego! Nie! Ja się normalnie chyba... Ale już jestem wysoko, zobaczcie. O, a gdzie tam do końca? sto lat.
Ej, normalnie. Jeszcze więcej. Aha, czekajcie, bo tu są te niewidzialne takie drabinki niewidzialne. O, więcej, więcej tego. Więcej gleby. No, dawaj! Dobra. No tu trochę by się chyba prościej. Bo mi się stopy mieszczą! A, dobra. To takie... A nie, nie, nie kozacz, przecież możesz dojść tam. O, tak. Dobra. Y, aha, boczkiem, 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 boczkiem. Boczkiem, boczkiem, boczkiem. O, boczkiem, boczkiem i teraz mi się taki boczek przyśnił normalnie. Hmm. Paczuś. Dobra, żadnych boczków, bo mi już boczki rosną. Dupa rośnie od tych boczków. Idę dalej. No i teraz co? Teraz co znowu bo... No nie, no nie da się boczkiem. No, e, come on, o co come on? A to to wymyślili naprawdę okropne. Przecież to normalnie graniczy z cudem, żeby tu przeskoczyć, ale się jakoś udało. No ale to było głupie. To było mega głupie to za mną. A może się uda, a może się nie uda. No to easy. No chyba nie. Czekajcie. Patrzcie, easy, a ja i tak pół życia stracę na to.
One hour later.
Wiecie co? Chyba właśnie się jarnęłam, o co chodzi w tej, w tej grze, żeby to przejść. Zobaczcie. W ogóle nie trzymam żadnych klawiszy. W ogóle nic y, nie robię. Po prostu musicie na ten jasny kolor skoczyć i wtedy jest, macie normalnie takie, jakbyście mieli przylepce. Zobaczcie. To nic nie robię i się samo przylepiło. A, no widzicie, no. Człowiek się całe życie uczy. Ojejku. Dobra, to będzie mega trudne. Czekajcie, teraz będzie tak przejdzie tu. To ja sobie skoczę. Dobra, teraz tu. Mieni się w oczach. To ja się tyle czasu męczyłam, nie no, po prostu. No ale widzicie, no. Jak to mówią, człowiek uczy się całe życie na błędach. No, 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 już jestem coraz dalej. Czy mi się to... A dupa się uda. <laughs> Nic się nie uda. No i zobaczcie, teraz mamy takie klocki, które się przemieszczają, kochani. Oczywiście yy, wskoczyć i wyskoczyć. Dobra.
Skoczyć i wyskoczyć. To nie jest takie trudne. Znowu teraz mamy tutaj jakieś raz, dwa, trzy. Dobra, i co teraz? Znowu gleba, gleba. Lecimy. I gleba. E, nie stukłam. Czasami się udało tak stuknąć. Dobra. Aha. Tutaj jakieś takie drabinki. Drabinki, dobra. Gleba, gleba. O, tu nie będzie takie gleba, gleba proste. Hmm. Ale zobaczcie, jesteśmy coraz bliżej. Może nam się uda przejść. Przelecę to? Nie. A, chciałam tak przelecieć, to myślałam, że się uda, nie? A tu nie. To nie takie łatwe. To nie takie proste rzeczy, proszę państwa. Trzeba być tu wytrwałym. Eee, no, wskoczysz tutaj. Oha. Pewnie na koniec dadzą coś, co mnie normalnie pogrąży. Jak myślicie? Eee, no. Nie, no to nie jest akurat takie ten złe. To akurat takie proste dosyć. Pi razy drzwi, parę razy dotknęłam, ale co tam. Spróbujmy polecieć tam po prostu, bo ja nie widzę tutaj żadnej innej drogi, jak tylko rozstawić skrzydła i wlecieć tutaj. No i proszę, dla mnie brawo oczywiście tutaj. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Słuchajcie, przeszłam to metodą prób i błędów. A teraz zostanie mi tylko jedno. Przesuń się na dno. No to lecimy, nie? Uuu, końcóweczka, proszę. O. Ej, może byś tak obniżyła loty. Muszę zanurkować, poczekajcie. Aha. Ale zanurkowałam. Dobra. Powiedzmy, że tam przeleciałam, wiecie, nie? Chyba drabina to jest. Powiedzcie, że to jest drabina. <laughs> A może i jest, a może i nie. Tak, drabina. No i jestem tutaj, jestem. Dostanę za to coś? Dajcie, dajcie jakąś kaskę. sto dolców, proszę. Dzięki, że żeście oglądali mnie. Wiem, totalna porażka, ale nie śmiejcie się ze mnie tak bardzo, bardzo proszę was. To jest moja druga gra na tym kanale, więc easy, to tylko zabawa. Zapraszam was na kolejny odcinek, który będzie za tydzień, zawsze w piątki. No i oczywiście, jeżeli się wam podobało, zostawcie łapkę w górę, a jeżeli się nie podobało, to też zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. A tymczasem, cześć!